Siema, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj mamy nową postać dostępną w grze, możemy sobie ją wydropić, y, wylosować. Je, oczywiście jest to Amber. Y, W sumie sporo osób już y, nagrywało, że wydropi tą postać i w ogóle poluje na nią. I ja też sobie po prostu zrobię dzisiaj takie polowanie. Na samym początku, jeżeli ten odcinek wam się spodoba, zostawcie łapę w górę. Oczywiście fajnie, jakby udało się wbić może z tysiąc łapek, fajnie by było. Y, I zasubskrybujcie oczywiście też kanał. A co, myślę, że już sobie będziemy przechodzić właśnie do polowania. E, Zobaczymy sobie jeszcze moją szansę. Oczywiście sobie też kupimy ten gadżet. A wiecie co, to teraz sobie już kupię ten gadżet do Bulla. E, Od razu sobie go wy wykupię. Mamy też dostępny nowy gadżet e, do właśnie Max, więc pewnie uda się wydropić. E, Jeszcze zobaczymy sobie szanse. Szanse mam dosyć spore, więc mam nadzieję, że tutaj szybko wyleci. Skrzynek też mam e, sporo. W sumie no ten cały Brawl Pass sobie poprzedni i tutaj parę skrzynek, no i ten nowy oczywiście. E, Także... Także sobie to wszystko w tym odcinku odbierzemy. W sumie nie wszystko, dopóki mi nie poleci postać, dopóki jej nie wymaksuję. Yy, także wiecie co, ja już będę zaczynał. Lecimy z pierwszym big boxem, zobaczymy. Yy, czekajcie, bo tu będzie mi przewijało. Niestety, mega box, niestety nic. W sumie też dobrze, bo golda mi tutaj troszkę wpadnie, więc zawsze, zawsze to plus. Dobra, więc lecimy sobie. W sumie też zapomniałem, ale możecie napisać, czy wy macie właśnie nową postać i czy ją wydropiliście, czy kupiliście. W sumie to kupowanie tej postaci trochę bez sensu, no siedemset gemów jednak yy, trochę jest, więc szczerze ja bym, ja wolę wydropić. Też mam sporo skrzynek, także mi nie szkoda tego otwierać, nie mam też co z tym robić. Na razie, jak widzicie, nic ciekawego nie leci. Mam nadzieję, że zaraz ta postać wydropi, bo jak widzieliście, szansa była spora, yy, więc mam nadzieję, że gdzieś tutaj się ta Amber czai. Dobra, gold sam może na jakiegoś złotego skina sobie uzbieram, albo... Nie, albo coś takiego. Dobra, lecimy, lecimy. Opening leci na pełnej. Mamy zawsze punkty do wymaksowania. Się okaże, że w ogóle mi postać nie poleci, ale oby, oby tak nie było, bo chciałbym tą nową postać. Fajnie, fajnie, fajnie by było po prostu sobie wydropić tą postać. Mega boxik wlatuje kolejny, niestety nic. E, muszę pamiętać, że mam jeszcze big boxy do otworzenia. W sumie też Trophy Roada mam, e, tam sporo skrzynek z Trophy Roada. Więc no mam nadzieję, że gdzieś tutaj wyleci. Tych skrzynek jest naprawdę dobra. Mamy coś, mamy coś. Tylko ciekawe, czy to jest gadżet, czy to jest postać, uwaga. No i niestety gadżet do Max z Megaboxa. No niestety, teraz już jak będzie jedno czerwone, w sumie jeden przedmiot, to będzie to po prostu postać, bo teraz tak naprawdę mi nic nie brakuje. Ta Max, to gadżet do Max był ostatni. Teraz dosyć szybko poleci mi ta postać. Na razie już trochę tych skrzynek otworzyłem, niestety nic nie leci. Token Doubler, kolejny gold, oczywiście w opór golda leci. Dobra, Big Box, Brawl Box, no szybko tutaj, szybko postaram się to też otwierać, bo nie ma co tak powoli to... Oj, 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 dobra, tego nie, tego nie, bo sobie zostawimy na postać oczywiście. Big Box, Mega Box, dawaj z Mega Boxa, niestety nic. Big Box, kolejny Mega Box, no już dochodzimy tutaj do końca tego e, Brawl Passa poprzedniego, do tych nagród powoli. No i nic ciekawego niestety nie ma, postaci jak nie było, tak nie ma, niestety.
E, ale mam nadzieję, w sumie tak jak już któryś raz mówię, że ta postać gdzieś tutaj wyleci i będzie jednak, bo trochę no szkoda by było, jakby z takiego openingu postać nie poleciała. czterysta token doublera, nieźle, nieźle. Tutaj na pewno trochę e, token doublera, golda wpadnie, więc fajnie. E, dobra, Big Bo-, e, Big Box, Brawl Box, teraz będzie Big Box, niestety nic. Mega Box teraz, no niestety kolejny token doubler, nic niestety nie ma. No teraz już jest końcówka e, tego Brawl Passa, więc sobie polecimy z tymi Big Boxami, które są na końcu. Tak, no niestety nic tu nie ma. E, wszystkie te skrzynki odebrane, tutaj tylko punkty zostały. E, także w sumie okej, zobaczymy sobie, jak mi szansa wzrosła w ogóle. Czy coś się ruszyło? Dobra, wzrosło, wzrosło, więc mamy większe szanse na wydropienie tej postaci, więc lecimy sobie, punkty zostawiamy, lecimy sobie z tymi big boxami. Mam nadzieję, że tutaj coś poleci hardkorowi, właśnie z tych big boxów wyleciała postać, więc w sumie mam nadzieję, że mi też tutaj wyleci. A jak nie, to polecimy sobie w sumie myślę, że z tym nowym Brawl Passem, bo Trophy Roada raczej sobie zostawię, e, nie chcę go na razie otwierać. E, powoli leci, a czekajcie, zobaczymy, ile mam. No golda już mam dwa, ponad dwadzieścia dwa tysiące, więc trochę tego golda z openingu poleciało, ale jeszcze lecimy, lecimy, bo postaci nie ma. siedemdziesiąt siedem skrzynek, e, z tego sezonu przed nami. Pamiętajcie, że mam jeszcze Trophy Roada, że mam jeszcze ten, e, w sumie teraźniejszy sezon Brawl Passa, więc, e, no jak z tych skrzynek nie poleci, to nie wiem. Wydaje mi się, że to jest pewne, że ta postać musi tutaj wydropić, no chociaż wiecie, jak to, e, jak to bywa. Też trochę zależy od farta, no widzicie, ja go na razie nie mam, bo postaci nie mam <laughs> też w sumie. E, no raczej, raczej na pewno nie będę kupował tej postaci, bo okej, no i dobra, mamy właśnie postać, była mowa o postaci, że nie będę jej kupował, no to Supercell postanowił mi ją dać w Big Boxie i to jest po prostu postać, tak, nowa postać Amber, odblokowana w końcu, w sumie sporo tych skrzynek musiałem otworzyć, no ale nieważne, ważne, że w końcu jest ta postać pięć na pięć legend, teraz sobie tą postać wymaksujemy, czekajcie sobie tylko jeszcze wybiorę i będziemy maksować tą postać. Amber, z tego co oglądałem, widziałem, jest mega mocna, mega mocna ta postać, więc, nie, więc, więc okej, okej, tutaj jakaś oferta, boost jakiś, a ja żadnego boosta nie potrzebuję, ja sobie to wymaksuję Brawl Passem, więc pięćdziesiąt punktów do Amber, lecimy, lecimy. E, na szybko, dobra, tu kolejne sto, kolejne siedemdziesiąt pięć, no tymi, tymi punktami raczej to na spokojnie, e, wymaksuję bez problemu, tylko czemu mi to tak ucieka u góry, to mnie trochę wkurza, że muszę cofać. O i widzicie, jak mi ucieka? Dobra, ale nieważne, nieważne. Aha, bo chyba jak otwieram górę, to mi leci do następnego u góry, a jak dół, to następnego na dole, więc no w sumie logiczne. Dobra, na dole już nic nie mam, u góry mam jeszcze pięćset, więc ładujemy. E, tutaj brakło jeszcze, więc wiecie co, ja sobie te trzy big boxy otworzę. E, do, mm, do w sumie wymaksuję. No i widzicie, jednego big boxa, w sumie dwa otworzyłem, bo e, nie wiedziałem, ile punktów brakuje, ale mamy tysiąc czterysta dziesięć, więc ulepszamy sobie tą postać na fulla. Dziewiąty level mamy. E, dwadzieścia dwa tysiące hajsu mam, monet w sumie, więc git. Za niedługo będę mógł sobie jakiegoś skinka kupić. E, za dziesięć tysięcy y, golda, więc git. Raczej gadżetu i Star Poweru nie będę dropił, bo będę zapewne miał na drugi dzień w sklepie, więc sobie po prostu kupię. Także nie będę tracił skrzynek na to, więc myślę, że możemy sobie teraz zagrać jedną grę na Showdownie, jedną. Zobaczymy, jak wyjdzie. Ok, także zaczynamy pierwszą grę. Zobaczymy, jak wyjdzie. Pierwszy raz w sumie też tą postacią gram, więc mam nadzieję, że uda się coś tutaj ugrać. Jest to też, powiedzmy, nowa mechanika jednak. Ok, muszę, muszę się przyzwyczaić, że tutaj wystarczy trzymać, żeby, żeby atakowała ta postać. Ok, już trzy Power Cubesy mam, więc git. Ok, no widzicie, to jednak myli, do tego będę musiał się przyzwyczaić. Nie będę sobie mógł w dół celować, bo od razu będzie atakowała ta postać. To jest coś, coś innego. W sumie fajnie, że taka postać wyszła. Jest ona też dosyć mocna, także, także pewnie jakiegoś nerfika dostanie czy coś, ale to pewnie za jakiś czas. Czterech graczy zostało, tutaj miny od bo, dobra, ulta, wiecie, a rzucę sobie go tak. To jest też ciekawe, że można sobie po prostu podpalić tego ulta. Nie było jeszcze czegoś takiego jak podpalanie własnego ulta czy coś, a teraz, teraz w tej nowej postaci jest to możliwe. Dobra, podpalanie, oj, no w sumie to dosyć średnio tak podpaliłem. W sumie straciłem sobie tego ulta. Trzech graczy, Primo i Bull. Zobaczymy, kto wygra, ja im nie będę przy... A nie, dobra, nikt nie chce wygrać. Także lecimy za tym Primo. Dobra, mamy dwóch graczy zostało. Ja sobie jeszcze te Power Cubesy zbiorę, okej. dwanaście, trzynaście Power Cubesów, lecimy po czternastego. Okej, rozwalamy, czternaście Power Cubesów. No dobra, ten Bull raczej już jest bez szans, totalnie. Yy, raczej bez problemu go powinienem pokonać. Gdzie on jest? Czy on tutaj gdzieś siedzi, czy yy, gdzieś uciekł? Okej, nie ma go tu. Gdzie on jest? Chyba mi tu znikł. A, dobra, on na dole siedzi. Muszę poczekać, się załaduje, bo cały czas strzelam, yy, jak celuję. W sumie tym nawet nie można wycelować, bo od razu będzie atak, więc ciekawe, ciekawe. Yy, Okej, ubijamy go, no i dobra, no bez problemu gra ugrana. W sumie zerowe puchary, no to co się dziwić, że y, udało się wygrać. Ta animacja też jest całkiem ładna. No i drugi rank wleciał, tutaj token doubler y, elegancko policzył osiemdziesiąt osiem tokenów. W sumie zobaczymy sobie, ile pucharów y, tutaj jest najwięcej, bo trochę, trochę później to nagrywam, więc y, zobaczymy sobie pucharów. Czy już tutaj bił trzydziesty piąty? Tak, już bił tutaj y, Toxic Tom trzydziesty piąty, już ładnie tutaj lecą, no ale nie ma się w sumie co dziwić. Postać jest naprawdę mega mocna. Pewnie, tak jak mówiłem, nerfy jakieś wlecą, także myślę, że to by było w sumie na tyle w tym odcinku. Polowanie ja uważam za udane, tak jak mówiłem, Star Powera i gadżetu sobie nie dropię, bo będę miał w sklepie zapewne. Kupię sobie za golda. Trochę tych skrzynek mi jeszcze zostało tutaj w tym sezonie sześćdziesiąt. No a tutaj, jak widzicie, cały ten sezon tak naprawdę mam do odebrania. Także możecie napisać, tak jak mówiłem, czy wy wydropiliście sobie tą nową postać Amber, czy może kupiliście, czy ktoś się tutaj trafił taki, kto kupił tą postać za siedemset gemów. O, ja już tutaj nie mam niestety tej oferty. Możecie też zostawić łapę w górę, jeżeli to polowanie wam się spodobało, zasubskrybujcie kanał. No i co, dzięki za oglądanie, do następnego odcinka, siema.